A do stajenki paczka przyszła. No właśnie. Co jest w paczce? Przy yerbie. Pusty kubek. O skarbach. No właśnie, czas zacząć kolejny odcinek. Ale jak może się odcinek odbyć bez yerby w kubku? Ale to zaraz. Paczka przyszła. Paczka przyszła, dla mnie bardzo ważna paczka. A paczka przyszła skąd? Świętochłowice, a dokładnie z Chropoczowa. Z kuli tego, że ona przyszła z Chropoczowa, to już wiecie, co tu musi być. Albo część z was podejrzewa, co tu musi być. Co to za jakieś te wypełniacze? No właśnie. W paczce znajduje się kakao ceremonialne. Pięknie. Kakao ceremonialne. Bardzo ważna rzecz. Prócz tego znajduje się yerba. O, kolon. Jedna yerba. Druga yerba. Amanda Premium. Kolejna yerba. I Rosamonte. Paczka od BNT. Z Yerba Not. Mega. Najbardziej się nie mogłem doczekać na te kakao ceremonialne, bo ostatnio sobie tu robiliśmy z kolegami w garnku. Takim żeliwnym na ognichu. Fajna sprawa. Strasznie zdrowa i pyszna rzecz. Kakao ceremonialne. Dobra, to taka zamiast alkoholu na wieczór. Zrobiliśmy spotkanie przy kakale ceremonialnym. Tak jak czasami z wami na wieczornych live'ach. A ja czekam właśnie na gościa, który mam nadzieję tutaj zaraz usiądzie. I idziemy w bardzo ciekawe miejsce. Poszukać czegoś nieco starszego, jakichś ciekawych, ciekawych zabytków. A może nawet jakiegoś skarba. Zwłaszcza, że w rejonie kiedyś skarb jakiś tam wyszedł. No, yerba się tutaj zaraz zaciągnie wodą, a ja poczekam na gościa. No, to teraz już wszystko jest tak, jak być powinno. Jest yerba i jest przy yerbie o skarbach. Witam was serdecznie, moi drodzy widzowie. Dzisiaj, jak widzicie, nie sam. No, on jakiś taki, chyba jeszcze nie zmaterializowany do końca jest. Weź no się tutaj zmaterializuj.
Dzień dobry.
Niezłe. <laughs> To od yerby.
<laughs> A wiecie, jak się to robi?
<laughs>
To już musicie Artura spytać.
Siema Odyn.
Witaj serdecznie.
Witam cię, witam.
Dawno cię nie widziałem tak z bliska, tylko na ekranie.
Kurde, no, żeby pokopać z Odynem, musiałem go zmaterializować. <laughs> Mam nadzieję, że gdzieś nie zniknąłeś w jakimś dziwnym sklepie przed płaceniem, przed kasą. <laughs> W każdym bądź razie, widzowie, idziemy szukać dzisiaj skarbów. Jest plan na skarb. Konkretnie na skarb.
Ja mówię saperowi, bo saper do mnie zadzwonił o godzinie chyba 15 i mówię mu, byleby nie w to samo miejsce, bo tam już byłem, on tam był chyba z 200 razy i on tam jeszcze 200 razy będzie. Chodzi mi o 74 pułk i to miejsce tego, no właśnie, co się tam stało, to tak naprawdę chyba ty najbardziej będziesz wiedział, ale <laughs> bo Artur to dobrze czuje w nocy, jak tam chodzi, mówi, kurde, tutaj w nocy nie byłem, jak sobie świecę, to doły jakieś widać, ale to tam i
No. Nie, ale to tak właśnie jest. Jak chodzisz wiele lat i szukasz miejsca, wiesz, ja powiem ci inaczej, ostatnio się nad tym zastanawiałem. Mnie by znalezienie numerku pułkowego czy takie rzeczy już nie cieszyło znalezionego gdzieś po prostu, wiesz, na pobojowisku, gdzieś tam w środku.
tylko żeby się to jeszcze z twoim tym.
Tam ułożyło w tym miejscu, co tam się wydarzyło. Ale to kiedyś też wam więcej opowiem z historykami, jak się spotkamy, my co? Materializujemy się do lasu.
Dokładnie. Idziemy w jakieś miejsce, gdzie ja ponoć nigdy nie byłem.
No to do miejsca. No jak, a ja to co? No, ja już jestem, Odyn. Gdzieś ty jest? No.
Nie lubią się.
Właśnie się lubią.
<laughs> Wyją.
<laughs> Cieszą się. To co, do boju?
Do boju.
Życzę skarba.
Troszeczkę dalej, ale to nie będzie skarb, saperze.
No jak nie?
To będzie jakiś kawałek żelaza.
No i w tym momencie ten skarb się stał żelazem, bo tak sam chciałeś.
To ty, <laughs> pamiętam taką książkę kiedyś, to było pozytywne myślenie, to był kamień. To nie był ten, to nie była ta fibula ze złota.
I teraz stary, bach, ta fibula złota taka.
A widziałeś co
Czemu ty sobie nie odstroisz tego detektora od tego pointera?
Powiedz mi, widziałeś tą pozłacaną fibulę, co w Anglii Polak wykopał?
Widziałem, bardzo ładna. Gratulacje dla chłopa, bo mega.
Bardzo ładna, nie?
Odłamek? Nie, tu odłamków nie ma, ale jakieś żelazko, pokaż.
Proszę.
No, złamane jakieś.
Możesz sobie wziąć, saper. Nie obrażę się.
No, zobaczymy co na to konserwator, czy mi to pozwoli zabrać.
O Jezus, ja bym ci nie dał.
Ziemia czarna, spalenizna. Do tego kolor. Ale to jest tutaj w mielerzu coś. A to akurat śrucina sołowił. No i w sumie można powiedzieć, że nic ciekawego nie znaleźliśmy. No ale prawie. Bo mielerz. Odyn znalazł mielerz. O tym, jak go znalazł, zobaczycie zapewne u niego na kanale. Natomiast ja wam powiem, co to jest mielerz. Jak wyglądały mielerze i do czego służyły. Ale w takim mocnym skrócie. No i powiem wam bardzo ważną ciekawostkę. Czyli jak to już za jakiś czas przez te mielerze może skończyć się możliwość poszukiwania w lasach. Ale od początku. Mielerz to nic innego jak wielki stos drobnego drewna, głównie liściastego, okryty w całości darnią. W mielerzach po prostu wypalano węgiel drzewny, a jako że był to bardzo łatwy sposób pozyskania węgla drzewnego, stosowany był na przestrzeni wielu, wielu wieków.
O procesie wypału węgla drzewnego i historii mielerzy, jak i smolarzy zrobię kiedyś zupełnie odrębny odcinek. Teraz Wam pokażę, jak te mielerze wyglądają na mapach skanu laserowego, czyli lidarze, który tak często sobie przeglądacie. Zapewne wiele razy zastanawialiście się, czym są te kółka. A to właśnie ślady mielerzy po wypale drewna. To właśnie tak to wygląda, takie kółeczko ledwo co widoczne na lidarze. Ciekawostką jest to, że praktycznie w każdych lasach występują i to często w bardzo dużych ilościach. Od ślady wielowiekowego pozyskiwania węgla drzewnego. Zwykłe ślady wypału. Ale, no właśnie, ale archeolodzy stwierdzili, że te ślady należy uznawać za zabytek archeologiczny, a odnalezione mielerze należy jako cały obszar przekształcać w stanowiska archeologiczne, podlegające ochronie. No i tu się zaczyna problem. Aby wykazać, co mam na myśli, zacytuję Wam fragment instrukcji do sporządzania dokumentacji badań powierzchniowych oraz wypełnienia kart ewidencji zabytku archeologicznego, według której archeolodzy inwentaryzujący nowe stanowiska archeologiczne mają postępować następująco. Na obszarach, gdzie materiał zabytkowy występuje w skupiskach, zaleca się unikanie traktowania każdego skupiska jako oddzielnego stanowiska. Dotyczy to również pojedynczych kurhanów, dymarek, mielerzy, terb, reliktów, zabudowań innych obiektów itd., itd. Czyli co z tego? Ano to, że zaczynam się zastanawiać, jak zatem od tej pory ma działać gospodarka leśna prowadzona przez lasy państwowe, skoro naruszenie mielerza ciężkim sprzętem będzie traktowane jak przestępstwo. Przecież one są praktycznie wszędzie i mało co widoczne. A już nie mówiąc o zakazie orki leśnej na całym obszarze nadleśnictwa, gdzie znajdują się mielerze. No i taka to ciekawostka. Oczywiście musimy mieć na uwadze, że wpisanie większości obszarów lasów jako stanowisk archeologicznych spowoduje tym samym zakaz prowadzenia poszukiwań. Aby coś Wam udowodnić, to mnie już taki zakaz spotkał, właśnie z uwagi na znajdujące się na całym obszarze lasów mielerze. No, dzięki. Centrum Detektorysty na www.sklep.undergroundpassion.pl. Serdecznie zapraszam. Artur Trącik, saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.